Także siema, witam wszystkich. Mam nadzieję, że będzie mnie jakkolwiek słychać. Jadę małym Władimircem. Plan na dzisiaj to trochę poplonu rozsiać oraz opryskać. Jadę z opryskiwaczem. Potem wam, jak będę na polu, pokażę jeszcze z bliska, co to jest za zabytek. No i dzisiaj trochę właśnie do pryskania Roundupem będzie na rżyska. No i trochę poplonu trzeba będzie rozsiać. Pryskał będę, tak jak mówiłem, Roundupem w dawce tam około 2,5 litra na hektar. I do tego jeszcze siarczan amonu będzie. A jeśli chodzi o poplon, no to będzie rzepak w dawce tam około 25 kg na hektar. Poplon będzie siany rozsiewaczem, nie będzie siewnikiem ani nic takiego. Roundup no to opryskiwaczem standardowo. No, w takim razie widzimy się na polu, pokażę wam z bliska ciągnik i opryskiwacz oraz rozsiewacz. No lejkiem będę siał, tak więc żadnych fantazji tutaj nie będzie. Także poplon zasiany, sprzęt, jak widzicie, rozsiewacz wam pokażę. Zwykły lej. Tak to wygląda. Tak jak mówiłem, siałem rzepak. Coś tam go widać. Postaram się pokazać. O, widzicie, leżą kulki. Także teraz będę to bronował, to myślę, że uda mi się coś nagrać. Siania się no niestety nie udało. Musiałem tu w miarę tempo trzymać i, tak powiem, nie zajmować się innymi rzeczami. Także ja kończę bronowanie. Nie miałem jak też zbytnio nagrać, bo tu po orce trochę trzęsło. Zagarniam tutaj bruzdę trochę, ale powiem wam, że jest tragedia. Zobaczcie sami. Jak widzicie, bądź nie widzicie, susza dotknęła trochę. To jest po podorywce, także to tak wygląda, jak wygląda. Właśnie wykonuję oprysk Roundupem. 2,5 litra na hektar dawka. Do tego siarczan amonu na przyspieszenie działania.
Tak to wygląda. Ciężko się nagrywa w ciągniku, trzymając w jednej ręce telefon, a drugą kierując. W miarę dobrze to idzie. Miałem tam parę problemów z opryskiwaczem, ale jakoś się udało.